Ben, turbin wodny, jak sądzę?
Nudny jak wczorajszy kotlet. Równie dobrze sprawdzi się...
Dzikie pnącze!
Dzikie pnącze?
Dzikie pnącze?
Uchronię tego miłego kuchcika przed przypaleniem bez użycia rąk. <laughs> Włoski szef z grilla z lekko przyrumienionymi polikami.
A niespotykana odmiana pietruszki, niczym z laboratorium.
Można by ją serwować drobno posiekaną.
Nasadzę se to kapustę na kijaszka i do ognia.
W życiu naturalną chrupkość tego rarytasa podkreśli tylko ciekły azot.
Co? Produkt tej jakości wypada przyrządzić z wykorzystaniem klasyki.
To bierzem kijaszek.
Nie powinieneś się przypadkiem zbierać?
Żartujesz sobie? Widziałaś mnie w akcji? Totalny zachwyt. Kto chce selfika? Komu pnącza autograf od skromnego bohatera?
Skromnego?
Niech się chłopak nasyci, Gwen. I my możemy zrobić to samo przy straganie z serami świata.
Zakład, że nie dasz rady mnie pokonać, dziadku?
Nie we wszystkim trzeba rywalizować, ale w 78. zdobyłem tytuł stanowego pochłaniacza serów, więc stoi.
Haha, tak! Śmiało chodźcie! Dzikiego pnącza starczy dla wszystkich! Odsłaniam mój dobry profil. Albo chlorofil. Łapiecie? Chlorofil! Ten tego wiecie, że zielony. Kumacie? Profil chlorofil do rymu? Niezłe! Mogłeś mnie łapać, leśny bracie! Krewnego tak olać? Nie uciekajcie, wierni dzicy fani! Pnącze świetnie się wspina! Wysoko jakoś. Pnącze nadciąga! Mówiliście coś?
Obiadek prawie na stole.
Obiad? Nie, dzięki. Jeszcze mnie trzyma to dziwne żarełko ze straganów. PS, kto zaprasza?
Tak czy siak, zrobimy cię na szaro! Nie warto uciekać!
Nie przepadam za szarym sosem, zresztą to nie do zieleniny. Dziwne, coś mi chłodno. Moja stopa! Moja piękna stopa! Dzika akcja! To pnącze umie się regenerować? Wypasik!
Niech obsasaj zieleninko nie zaboli. Znaczy kapkie zaboli. Zaboli jak 150.
Dobrej nocy.
Uprościłbym danie i wszedł w zwykłą sałatkę Cezar.
Spiankowany wyjdzie wykwintniej.
Nie, sama się piankuj. To ja decyduję, jak go serwujemy.
Ty chyba sobie żartujesz. Ja go schwytałam i ja będę go przyrządzać.
Te twoje szkolne eksperymenty to marnotrawstwo takiego składnika.
Kijek i łogień. Spróbuj ta przebić moją wyżereczkę. Chwilunia. Gdzie on poles huncwot zielony?
Ech, koleś mnie tu wsadził i się zwinął. Tam w las!
Pójdę sprawdzić trop od wątłego ziemianina i zabezpieczyć łup.
Nie, bratku. Ta kapuściana łepetyna dosmaczy mojego szaszłyka. Uhi!
Wydaje mi się, że wycięto nam numer.